Cześć byczki kochani, czytanie na pełnię księżyca dla Was i nie będę przedłużać, tak od razu przejdę tutaj do tego Waszego rozkładu. Pamiętajcie tylko, żebyście sobie jakby wiedzieli, o kim tu jest mowa, jeśli to Was będzie po prostu dotyczyło, bo może być Waszej osoby, a może być osoby, z którą Wy mielibyście do tej pory już do czynienia, więc tutaj ja to tylko zaznaczam, dlatego że cały czas ta energia będzie podobna, tylko jeśli Wy poczujecie, że to jesteście Wy, no to tutaj już wiecie, co się pokazało. A jeśli nie jesteście to Wy, ale wiecie, że na przykład z kimś mieliście do czynienia, no to tutaj będzie ta energia tej właśnie osoby, więc tak tutaj tylko Wam próbuję to jeszcze jakby dopowiedzieć. I raczej kwestie mi się pokazują emocji, uczuć i miłości. Tak wiecie, może to być nawet przyjaźń, tutaj nie musi być aż tylko dosłownie temat miłosny, ale jeśli nie, no to bardzo emocjonalnie to by ktoś podobną sprawę przeżywał i też wtedy będziecie wiedzieli, że no to jest wasza sytuacja, ale nie koniecznie z jakąś osobą, tylko po prostu z czymś, z czym moglibyście mieć do czynienia. W każdym razie, wracając już teraz do sedna, as kielichów, który Wam się pokazał, karta emocjonalna, ale takiego bardzo dużego uniesienia, czyli tak jakby tutaj ktoś dostał jakąś szansę, propozycję, to jest karta, kiedy napełniasz się kielich emocjonalny, ok? Więc związany jest cały czas z obfitością, z radością, ze szczęściem i z jakimiś nowymi tematami, nowe znajomości, nowy projekt, nowa po prostu jakaś oferta, ale taka, która przynosi być może nie jakby umowę, w której jest zapisane, że taka kwota zostanie Wam wypłacona, kiedy Wy jakby coś zrealizujecie. Bardziej w kontekście jest to pokazane, że będziecie tacy szczęśliwi, bo to jest takie 100% dostać szansy na to, żeby to spełnić, ok? Więc tutaj mamy tego asa, który jest związany z jakimś początkiem, bardzo takim emocjonalnym. Teraz do przeszłości przechodzi Wam karta 9 mieczy i to jest karta niestety jakiegoś rodzaju w podświadomości koszmarów, więc takie wiecie, które nam się tam budzą momentami i przynoszą nam podświadomy lęk, o tak może bym powiedziała. To jest do przeszłości, więc to jest ok, ale niestety następna karta, która się pokazuje na obecny moment, to jest karta 5 kielichów i piątka kielichów jest związana z jakimś żalem i smutkiem, więc tutaj może być różne tematy mogą nam wchodzić. Nie wiem, czy to jesteście wy, czy macie taką osobę, z którą byście mogli być związani, ale tu jest ktoś opłakujący cały czas coś z przeszłości i jakby nie dostrzega cały czas niczego dobrego w obecnej sytuacji, w tej sytuacji, w swoim życiu, w przyszłości, ok? Czyli jakby stoję cały czas w tej przeszłości, która gdzieś tam coś mi odebrała, albo, no nie wiem, w jakiejś konsekwencji wydarzeń, być może własnych decyzji, właśnie być może sięgnięcia po ten kielich, albo niechęci sięgnięcia po ten kielich, nie spojrzenia w to nowe, które jest pod twoim nosem, tylko cały czas jakby tak zatrzymać się tam w tej przeszłości, która jest no, ciągle powracająca. I teraz następna karta to jest karta siedmiu mieczy i siódemka mieczy mówi o tym, że ktoś mógłby ukrywać swoje prawdziwe uczucia lub prawdziwe emocje. I tu mi się wydaje, ponieważ siódemka mieczy to jest ktoś, kto, no to jest złodziej, tak? I w taki sposób jest ona postrzegana, czyli coś, co ktoś chce ukryć, czyli prawdziwe zamiary, czyli jaką prawdziwą twarz i tak dalej, ok? Więc tutaj ja bym brała akurat ten wasz układ w takiej trochę przenośni, bo mi się wydaje, że jedna z osób będzie mimo tego żalu i smutku, który nosi cały czas w tym swoim sercu, będzie ukrywać to do ludzi, do świata, do tej osoby, do tej sprawy, dlatego że jakby nie chce do końca pokazać, że to mnie jeszcze boli. Ale dla kogoś z Was może być tutaj bolesny związek, który został utracony niestety. On już był tam bolesny, ale jest ciągle opłakiwany. I teraz sprawy mogły się by poprawić, gdybyście wy mogli dojrzeć to, co tak naprawdę jeszcze jest tam pozytywnego z tego wszystkiego, z tej całej sytuacji. Ale no niestety jakby chyba jeszcze to nie jest ten moment. W każdym razie następna karta zaraz za tą siódemką mieczy to jest karta dziewięciu kielichów. Gdybyście mieli z kimś fałszywym do czynienia, no to ta osoba jakby z tego, gdzie ktoś coś stracił, wyjdzie z jakąś taką, wiecie, suchą stopą, tak? I będzie ta osoba bardzo zadowolona, że się w porę wycofała, że w porę po prostu wyczuła moment, kiedy się z tego, wiecie, wycofać, coś ze sobą zabrać. To jest takie jakby ucieczka, ale tak w takim momencie, że już mnie nikt nie jest w stanie zatrzymać. I tu jest radość i szczęście. Czyli spełnione jakieś marzenia, ale no nie wiem, po której stronie wy jesteście cały czas. Jeśli tu jest ktoś, kto ukrywa te swoje prawdziwe uczucia i na pokaz tylko jest taką szczęśliwą osobą, no to zaraz za tą kartą jest karta ośmiu mieczy i to jest karta klatki, czyli nikt tutaj nie będzie w nieskończoność jakby No, przy zamkniętych drzwiach cały czas ta osoba siedzi w klatce, czyli cały czas tutaj jeszcze nie może przejść z tego, nie może wyjść jeszcze z tej sytuacji, jeszcze cały czas czuje się w potrzasku, w jakimś takim momencie, że niby ten komfort jest, ale być może właśnie na pokaz i ta klatka. I zaraz za tą kartą wy macie pokazanego rycerza mieczy, więc tutaj znowu jest ktoś, kto może przyjść taki moment, że się odezwie, że zacznie wyrzucać coś z siebie, że raczej bym powiedziała takie bolączki i to jest taki zaatakować, tak? Bo temu komuś może to być potrzebne do tego, żeby po prostu albo zaryzykować i spróbować zawalczyć i odzyskać coś dla siebie, to co zostało tutaj utracone, albo ktoś was po prostu może zaatakować, więc ja nie wiem znowu kto jest kim, ale tu mam taką energię takiego przejścia, walka o prawdę, burza słowna, bardzo duża intensywność, tutaj nie ma kompromisów już w tej karcie. Przy okazji to jest bardzo duży pośpiech i takie, wiecie, po prostu wykorzystać moment przypływu takich sił i zawalczyć, tak? Czyli na nowo tutaj jakby spróbować. Ale następna karta czwórki kielichów mówi o tym, że cały czas jednak będą jakieś tłumione emocje, czyli cały czas ten ktoś będzie ukrywał te uczucia, więc jak dla mnie, ja Wam powiem takie podsumowanie, które nie musi być zgodne dla Was wszystkich oczywiście, ale ja widzę, jakby ktoś zakończył jakąś relację, bo to był, nie wiem, odpowiedni moment, bo to był ten czas, albo ktoś już nie chciał w tym brać udziału, bo mogłoby być na zasadzie jakiejś zdrady, bo jednak złodziej o tym mówi, znaczy karta złodzieja, że tam była jakaś zdrada i ktoś się wycofał z tego, bo stwierdził, że jednak no, czas to zrobić i nawet jeśli wy byście tego żałowali, że to zrobiliście i że wy na przykład podjęliście tą decyzję, to cały czas was to gdzieś tam jeszcze gniecie, że to jeszcze nie jest tak do końca uleczone i może tak być, że tutaj jeszcze cały czas są te huśtawki takie emocjonalne, więc, ale wy nie pokażecie tego do świata, do ludzi, ok? Więc jeśli to jesteście wy, no to wy. Jeśli to jest osoba, z którą wy byście byli związani i no i w tej kolejności tych wydarzeń, gdybyście wiedzieli, że to jest wasze, no to tutaj wy cały czas będziecie tą osobą, która jednak odnajdzie się w tej swojej codzienności, ale nie będzie tam tego szczęścia, jednak cały czas będzie to ukrywane. Mam kobietę z kielichem pokazaną i mam za tą kartą asa buław, czyli tam jeszcze idzie coś nowego i być może uleczenie tutaj jakichś uczuć przy jakiejś nowej energii. Nowa pasja, nowa osoba, coś zupełnie, co może odmienić tutaj tą jakąś smutną energię kobiety.
No i będzie to już bardziej stałe i bardziej oparte na jakiejś prawdzie, także wyczyszczenie tam jakichś spraw. Więc chyba tyle. Wiem, że temat taki się bardziej emocjonalny tu nam pokazał, ale gdyby, tak jak powiedziałam, gdyby to były jakieś inne sprawy, bardziej Wam wiadome, no to taka podobna jest tutaj historia tego, co się pokazało. Cały czas sprawdzajcie sobie ascendent, sprawdzajcie sobie znak wedyjski, bo może one będą jakimś uzupełnieniem albo czymś, co jeszcze tutaj, wiecie, bardziej dla Was będzie rezonujące, więc sprawdzajcie sobie to i skorzystajcie. Tymczasem Wam bardzo dziękuję. Cały czas zapraszam do lajków, do komentarzy i do subskrypcji. No i ściskam Was serdecznie. Jeszcze nie ma mnie tutaj na kanale, więc może być jeszcze trochę cisza, ale niedługo będę powracać i będę dokładać kolejne czytania, więc ściskam. Wszystkiego dobrego Wam życzę. No i do usłyszenia.